Niedawno ktoś bardzo chciał zobaczyć moją zeberkę. Proszę bardzo. Kosiarka łypie złym okiem. I tyle ją widzieli. Śmy. O, nie no, piękna. Bardzo się uaktywniła po włączeniu napowietrzania takiego bardzo, bardzo solidnego. Chodź no tutaj. Pokaż się, pokaż się śliczności. Tak, ty też jesteś piękny. Piękny jesteś, tak. A mi dala cicho. Bo tu jest taki piękny piesek jeszcze. Tak. Ale wracamy do rybek. Ciu. Nie szczekamy. No, gdzieś mi się to wszystko rozjechało. Ach, stopił się z korzeniem. Śliczny. Dzisiaj mało komentarzy, mało gadania, a więcej filmowania. To w sumie mój najnowszy nabytek. Bardzo mi się podoba. Tak. Piękny jesteś. Tak, śliczny. Tu jeszcze krokodylek sobie wyszedł. Czyli szydlik. Całuje grzałkę. Nasz piękna ryba.
Co tu mamy? Tu już sobie... Nie, tu jeszcze trochę buszuje. Tu jeszcze ktoś. Zdecydowane ożywienie po podłączeniu właśnie tak silnego <clears throat> napowietrzania. A zeberka sobie śmiga. Jeszcze spójrzmy tutaj od tej strony. Nie no, buzuje jak Wezuwiusz. A dziewczynka się gdzieś schowała. <clears throat> A to jeszcze tego pokażę. Tak. Piękny jesteś. Kiedyś myślałam, że on będzie zielony, a teraz to już sama nie wiem. No w sumie płetwy ma niebieskie. No i już się ustawił do swojej pozycji. Wystarczy, że wyjmę aparat, on już model. Top model oczywiście. Nie no, piękny. Myślałam, że <clears throat> zbrojniki się wystraszą tego, tego bąbelkowania, ale nic bardziej mylnego. Są ożywione, zadowolone. Ale tu mi pokażcie, jak oddychacie. Buźki zamknięte. No, gdzie one są? Tak, tutaj. No, nawet nie zamknięte, bo czekają na jedzenie, ale nie no. Super. No i ten królewicz. No, zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli ma to być symulacja pory deszczowej dodatkowo, to może, może coś tu w końcu się zacznie dziać.
I cisza. <laughs> Naprawdę, powiem to po raz setny. Nie mogę się nadziwić, że <clears throat> po całym przemeblowaniu ryba, która była zawsze schowana, teraz jest ciągle tutaj. Tak sobie upodobał. O, jest tu jeszcze Toniunia, bo dzisiaj to jest o niej filmik konkretnie. Wiem, że może nudne, jak ja tak nie mówię i nie ma żadnego podkładu muzycznego i dźwięk pewnie dzisiaj gdzieś ucieka, ale, ale nie chcę obudzić, no, nie chcę obudzić syna, który śpi. Tu weloniasty. Zeberka dalej aktywna. Zaraz dostaną jeszcze jakąś fajną kolację. Tak, tu jesteś teraz, tak. Śliczna. Miło, jak tak yy, coś się zrobi za radą <clears throat> mądrych ludzi i człowiek jest potem naprawdę zadowolony. Zawsze byłam przekonana, że ruch tafli wystarcza. Przez wiele, wiele lat. Ktoś mi tak nakładł do głowy, kto był moim autorytetem. Autorytetów i guru lepiej nie mieć tak naprawdę, bo źle się na tym wychodzi. Ale, ale warto czerpać z czyjegoś doświadczenia. Czego ona tak tu szuka? No ona jest taka śliczna i kochana. Coś nie do opisania.
No i śmiga cały czas. Tak jak tyle czasu jej nie było, nawet nie wiedziałam czasami, czy ona jeszcze jest, czy jej nie ma. No okazało się, że jest. Ma się dobrze. I tym optymistycznym akcentem, chociaż <laughs> szkoda aż przestać kręcić, tym akcentem na dzisiaj mówię już dobranoc. Super, super. Jestem tak zadowolona z tego napowietrzenia, że, że nie mogę. Dobranoc.